W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swe grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia. I nie myślcie, że możecie mówić sobie: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg zbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona, każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień rzucone. Ja wam, ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. On ma wiejadło w ręku i oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza, rozdział trzeci, od wersetu trzeciego do dwunastego. Czytanie Ewangelii na drugą niedzielę Adwentu, rok A. Ten fragment Ewangelii mówi o nawróceniu, a z trzy razy mamy o tym mowę. Najpierw w wersecie drugim: nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Później w wersecie ósmym: wydajcie więc owoc godny nawrócenia. I w wersecie jedenastym Jan mówi: ja was chrzczę wodą dla nawrócenia. Ale także czytamy w wersecie szóstym, że przyjmowano od niego chrzest, wyznając przy tym swe grzechy. Ale szczególnym jest cytat, który pochodzi z księgi proroka Izajasza. Zobaczmy to za chwilę. W lekcjonarzu ten tekst jest przetłumaczony: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Czyli ta droga i ścieżka mają być przygotowane dla Niego, dla Pana, czyli jest to czymś elementem zewnętrznym. Jeśli przetłumaczymy dosłownie z tekstu hebrajskiego, to wówczas mamy głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Pana, uczyńcie prostą na stepie ścieżkę dla Boga naszego. Że dla Boga naszego mamy w drugim przypadku, ale w pierwszym przypadku ta droga należy do Pana, jest Jego. I w tym sensie, że należy do Pana, tłumaczy cały ten fragment tłumaczenie starożytne greckie, tak zwana Septuaginta. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Pana, uczyńcie proste ścieżki Boga naszego. I W Ewangelii Mateusza mamy praktycznie zacytowany tekst grecki ze Starego Testamentu, tą wersję Septuaginty, z małą tylko różnicą, że w ostatnim e, zwrocie mamy ścieżki Jego zamiast ścieżki Boga naszego. Czyli ta droga i ścieżki należą do Pana, są Jego własnością. E, idąc po tej linii, e, ważne jest to, że teraz akcent składa się na tym, że ta droga nie jest czymś zewnętrznym, ale należy e, dla Pana. Nie, że my przygotujemy drogę dla Pana, po tej drodze ma Pan kroczyć, ale my mamy podjąć tą drogę, która jest własnością Pana. I droga czy chodzenie jest to wyrażeniem z przenośnym, dotyczącym, że mamy postępować według nauczania Bożego. I możemy zacytować tylko tutaj dwa psalmy. Psalm piąty, werset dziewiąty. O Panie, prowadź mnie w swej sprawiedliwości. Na przekór mym wrogom wyrównaj przede mną Twoją drogę. Zaś w psalmie dwudziestym piątym. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie, naucz mnie Twoich ścieżek. Warto również porównać nasz fragment Ewangelii z Ewangelii Mateusza z podobnym tekstem w Ewangelii Łukasza w trzecim rozdziale od wersetu siódmego do czternastego. Pierwsze dwie części, w których jest mowa o potrzebie wydania owocu godnego nawrócenia i odwołania się do Abrahama, które kończy się stwierdzeniem, że do tego drzewa jest przyłożona siekiera i że jeśli coś nie wydaje owoc, owocu, będzie w ogień wrzucone. Te dwie części są podobne w obu Ewangeliach. Natomiast w Ewangelii Łukasza nie mamy tak jak w Ewangelii Mateusza, że później Jan Chrzciciel mówi o chrzcie. Natomiast w Ewangelii Łukasza mamy trzy grupy ludzi, którzy przychodzą do Jana Chrzciciela z zapytaniem, co mają czynić. Tłumy, celnicy i żołnierze. Zacytuję tylko, jaką odpowiedź powiedział celnikom. Nie pobierajcie nic ponad to, ile wam wyznaczono. Za to zaś w Ewangelii Mateusza istotne jest również trzykrotne powtórzenie słowa ogień, że to, co nie wydaje owocu, będzie w ogień wrzucone, później ja, Jezus będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem i że plewy spali w ogniu nieugaszonym. Ta potrzeba nawrócenia w Ewangelii Mateusza, w odróżnieniu jak to widzieliśmy krótko w Ewangelii Łukasza, łączy się bezpośrednio ze Chrztem Świętym, że Jan chrzci tylko wodą dla nawrócenia, natomiast Pan Jezus będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. I pozostałe dwa pojawienia się ognia Odnoszą się do osądu, do sądu w przypadku uczynków. Dlatego też ten chrzest Pana Jezusa, że jest mocniejszy nie tylko w tym sensie, że jest Duchem Świętym i ogniem, ale ten sens jest również, że ten chrzest domaga się, że ten chrzest ma być również tym wyrazem pełnego nawrócenia, aby nie z powrotem wracać do stanu grzechu sprzed Chrztu Świętego, ale ta potrzeba utrzymania tej łaski chrzcielnej aż do końca. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.